Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na test, na recenzję monitora A O C I dwadzieścia cztery osiemdziesiąt jeden F X H. Konstrukcja oparta o matrycę I P S o przekątnej dwudziestu czterech cali. Wraz z samym monitorem otrzymujemy również komplet akcesoriów. Przede wszystkim jest to zewnętrzny zasilacz sieciowy. To jest przewód zasilający, a tutaj sam zasilacz. I moi drodzy, zwróćcie uwagę na jego specyfikację dziewiętnaście woltów, jeden przecinek trzydzieści jeden ampera. Jak to pomnożycie, macie od razu dopuszczalną, e, czy maksymalną moc tego zasilacza i wiemy, ile tak naprawdę monitor A O C I dwadzieścia cztery osiem jeden F X H pobiera mocy z gniazdka. Więcej no, oczywiście nie pobierze. Jest to płytka, płytka z oprogramowaniem. Sterowników jako takich monitor nie potrzebuje, natomiast dodatkowe oprogramowanie iMenu czy iServer czy Screen Plus dodatkowo umożliwiają nam regulację praktycznie wszystkich, e, parametrów monitora bez konieczności użycia, e, przycisków funkcyjnych na samym monitorze. To jest jeszcze przewód D S A P oraz przewód H D M I. E, niestety, ale sam monitor nie posiada, e, D V I czy na przykład DisplayPortu, więc jeżeli chcecie korzystać cyfrowo, a myślę, że będziecie chcieli, no to tylko i wyłącznie pozostaje wła-, Wam właśnie przewód, e, H D M I. Monitor A O C to przede wszystkim konstrukcja klasyfikowana jako dwudziestoczterocalowa, natomiast dokładnie przekątna ekranu to dwadzieścia trzy przecinek osiem cala. I to, co od razu również widać i co dla mnie osobiście jest naprawdę ogromnym plusem, to fakt, że cała matryca pokryta jest tutaj folią antyodblaskową, dzięki czemu, tak jak zresztą widzicie w tej chwili, nie ma praktycznie odbić światła. Dla mnie to jest naprawdę bardzo ważny element. To, co od razu widać, to fakt, że tutaj będziemy prawdopodobnie mieli bardzo cienkie ramki. Za chwilę monitor oczywiście zobaczycie już włączony podczas testów. Natomiast zwróćcie także uwagę na grubość. Tutaj tak naprawdę w większości, e, części tego monitora. Suwmiarka wyzerowana, zobaczcie, niecałe osiem milimetrów grubości. Bardzo dobry rezultat. Jako monitor należący do takiej linii stylistycznej urządzeń A O C, tutaj niestety, ale producent postawił przede wszystkim na wygląd. Niestety albo stety, no taka jego charakterystyka. Natomiast dosyć mocno dostało się ergonomii, mianowicie monitor możemy tylko i wyłącznie regulować, jeżeli chodzi o odchylenie. To jest około pięciu stopni w dół i około dwudziestu pięciu stopni w górę. Jeżeli chcecie sobie go, e, pod innym kątem ustawić, trzeba go troszeczkę przekręcić, e, no i go nie podniesiecie, nie ustawicie również monitora A O C, e, I dwadzieścia cztery w pozycji pivot oczywiście. Często klienci pytają się mnie również o wysokości monitora. E, Niektórzy posiadają różnego rodzaju szafki, półki nad monitorem, to jest dosyć istotna informacja. Zobaczcie, no około dwudziestu jeden centymetrów, to jest nawet niecałe dwadzieścia jeden centymetrów.
Więc tutaj nie powinno być większego problemu, żeby zmieścić ten monitor u siebie. Sama podstawa, jak widzicie, wygięta, taka trochę można powiedzieć w kształcie litery C przedłużonej, jest aluminiowa, srebrna. Pozostała część monitora, obudowa wykonana z tworzywa, jest już czarna. I mamy tutaj pięć takich niewielkich przyklejonych elementów antypoślizgowych, gumowych. I powiem Wam szczerze, że nie spodziewałem się, że one tak dobrze dają sobie radę. I tutaj taki przykład, jeżeli monitor postawicie w jednej pozycji, w zasadzie ciężko jest go tak naprawdę przekręcić na tej podstawie, musicie go troszeczkę unieść, no bo będzie stawiał ba-, Wam bardzo wyraźny opór. Do zarządzania ustawieniami monitora A O C służy panel, który znajduje się pod dolną ramką i to są, co się również chwali, fizyczne przyciski przede wszystkim. Dla mnie to jest także duży plus, one są na dole schowane, nie ma problemu z ich lokalizacją, bo każdy jest z kolei opisany na froncie. I tak na dobrą sprawę ostatni element zewnętrzności monitora, czyli złącza, jakie tutaj są. Wyposażenie nie jest jakoś super bogate. Przede wszystkim jest to wejście do tego zewnętrznego zasilacza sieciowego, trzy i pół milimetrowe złącze mini jack do podłączenia na przykład słuchawek lub głośników. Monitor nie posiada wbudowanych głośników, analogowy D S A P oraz dwa porty H D M I. No i jak widzicie, w rzeczywistości faktycznie ramki monitora, górna oraz obydwie boczne, są bardzo cienkie. No z uwagi na tą listwę z boku ta jest nieco grubsza i moi drodzy, one mają zaledwie niecałe osiem milimetrów grubości. Menu ekranowe jest charakterystyczne w zasadzie dla A O C, widzieliście już to przy okazji innych monitorów, które miałem okazję testować. Jest również dostępne w języku polskim, wszystkie ustawienia, no w zasadzie niczym nie różni się to od tego, co już w przypadku A O C niejednokrotnie widzieliście. To samo tak naprawdę dotyczy programów jak na przykład chociażby iMenu. One także niczym się tutaj nie różnią. Obsługa jest dosyć intuicyjna, wszystkie opcje są tam, gdzie być powinny. No i mamy całkiem szerokie możliwości regulacji, od ustawień predefiniowanych po oczywiście samodzielne definiowanie takich elementów jak kontrast, nasycenie, gamma. Testowany dzisiaj monitor posiada matrycę I P S i w zasadzie wszystkie te elementy, które z I P S-em kojarzymy, czyli szerokie kąty widzenia. Zobaczcie, tutaj praktycznie mamy niemalże równolegle do monitora. Nic nam nie ucieka, nie tracimy na kontraście, to jest bardzo ważne, zwróćcie na to uwagę, te czernie nie uciekają, podobnie jasne odcienie są naprawdę bardzo dobrej jakości. Co więcej, odzwierciedlenie tych kolorów no jest na jednym z najwyższych poziomów, jakie miałem okazję widzieć i ten monitor pod względem barw cieszy oko. To jest przekątna dokładnie dwadzieścia trzy przecinek osiem cala i rozdzielczość Full H D, więc nawet z takiej bliższej odległości pojedyncze piksele nie są widoczne. I to, co również na pewno też zauważyliście, to jest fakt, że nie ma tutaj żadnego migotania. Ja oczywiście przypomnę, że nie migocze, nie migota nam matryca, a podświetlanie. Jest to spowodowane podświetlaniem, a tutaj monitor A O C również wspiera technologię flicker free, czyli żadnego migotania nie ma. Pytaliście się mnie również o praktyczny aspekt tej technologii.
Ja już kiedyś o tym mówiłem. W, w dzień w zasadzie dla mnie osobiście nie ma różnicy, czy monitor wspiera, e, Flicker Free czy nie, natomiast wieczorem komfort pracy na monitorze, takim jak A O C, który Flicker Free, e, fl-, e, przepraszam, Flicker Free wspiera, jest jak najbardziej odczuwalny i tam te różnice są bardzo duże. Testy syntetyczne, które przeprowadziłem na tym monitorze, w zasadzie potwierdziły tylko to, co tak na dobrą sprawę, e, było wiadomo od samego początku, mianowicie pod tym względem w zasadzie nie ma mu absolutnie nic do zarzucenia. Z początku wielką niewiadomą dla mnie była tak naprawdę możliwość wykorzystania tego monitora w grach. Kontrast na poziomie tysiąca do jednego, cztery milisekundy czas reakcji matrycy i jasność w zasadzie tylko na poziomie dwustu pięćdziesięciu kandela na metr kwadrat. To nie są parametry, które byśmy oczekiwali po monitorze gamingowym, ale monitorem gamingowy testowany dzisiaj monitor A O C również nie jest. Pamiętajcie, że mamy tutaj do czynienia z matrycą I P S, a to też powoduje, że w zasadzie nie mamy czegoś takiego jak input lag. E, to jest tylko sześćdziesiąt herców, ale w większości tytułów, e, no, jest to wystarczająca płynność taka, że pograć sobie spokojnie można. Jeszcze przecież do niedawna rzadko kto tak naprawdę posiadał monitor sto dwadzieścia czy nawet sto czterdziestoczterohercowy. No i tutaj tak naprawdę pod względem gier monitor A O C jest bardzo miłym dla mnie zaskoczeniem, e, bo poza tym, że tak naprawdę nie widzę dużej tutaj wielkiej, o może to będzie właściwe słowo, wielkiej różnicy pomiędzy monitorami typowo gamingowymi, e, sto dwudziesto lub sto czterdziestoczterohercowymi na T N C z czasem reakcji na poziomie jednej milisekundy, a właśnie tym monitorem, to tutaj mam jeszcze ten plus, że mamy oczywiście bardzo wierne oddanie kolorów. O i gry muszę przyznać, że wyglądają na monitorze A O C znakomicie. Chociaż podejrzewam, że osoby, które przyzwyczaiły się, zresztą tak jak ja, do monitorów stu dwudziestohercowych, gamingowych, niekoniecznie z tak wiernym oddaniem barw, e, no to mogą tutaj jednak czuć pewien niedosyt. No i przede wszystkim tą różnicę jednak czuć. Monitor A O C nie jest monitorem gamingowym, ale grać ze spokojem można. Monitor A O C to bez wątpienia bardzo ciekawa propozycja i powiem Wam, że nie najgorzej wypada cenowo, bo cena sugerowana, detaliczna, to niecałe dziewięćset złotych. Oczywiście aktualne ceny, a także informacje o dostępności tego produktu znajdziecie w opisie tego filmu. Tam będzie link do porównywarki cen. Możecie sprawdzić, jak wygląda to na chwilę obecną. Natomiast trzeba też przyznać, że i dwadzieścia cztery nie jest monitorem całkowicie pozbawionym wad. Przede wszystkim mamy świetny design, ale niestety kosztem funkcjonalności. Tylko niewielka możliwość odchylenia i na tym całość się kończy. Monitor jest bardzo lekki, smukły, robi naprawdę wrażenie pod względem estetycznym.
na pierwszą klasę. Na plus zaliczam również matową powierzchnię. Moi drodzy, podświetlanie tylko na poziomie dwustu pięćdziesięciu kandela na metr kwadrat to nie jest wynik rewelacyjny i podejrzewam, że gdyby nie ta matowa powierzchnia, to w słoneczne dni byłby problem, e, z pracą na tym monitorze. Na szczęście właśnie matowa, e, folia tak naprawdę zabezpieczająca ten ekran i która tutaj rozprasza nam te promienie, e, światła słońca w dzień, no, robi swoją robotę i tutaj to jak najbardziej na plus. Mamy również, jeżeli chodzi o przyciski menu zarządzania O S D, fizyczne, a nie żadne dotykowe i tutaj też się za to chwali. Natomiast jeżeli chodzi już o wyposażenie w porty, to moi drodzy, tutaj jest moim zdaniem też troszeczkę za ubogo. Ja chętnie zamiast tego jednego portu H D M I dodatkowego zobaczyłbym DisplayPort, a najlepiej jeszcze D V I, bądź co bądź, e, to jednak przez D V I w tej chwili chyba najwięcej z Was tak naprawdę, e, łączy swoje monitory z komputerami. Moim zdaniem tego złącza jednak tutaj, e, brakuje. Ja szczerze mówiąc za H D M I nie przepadam. Co do obrazu, to tutaj tak naprawdę wiele uwag nie mam, ponieważ kolory są nasycone, kontrastowe, wierność oddania barw jak na I P S a oraz kąty widzenia jest na bardzo dobrym poziomie. Czytelność czcionki, testy syntetyczne czy praktyczne nie wykazały tutaj, e, żadnych odchyleń. Również nie miałem uwagi co do równomierności podświetlania, e, przy tak cienkich, e, tak naprawdę, e, krawędziach, czy, czy przy tak cienkim, e, po prostu monitorze. Tutaj podświetlanie mamy krawędziowe, a nie tylne. No i niestety często w takich przypadkach wysta-, występują dosyć, e, duże różnice, jeżeli chodzi właśnie o podświetlanie. Tutaj tego problemu jakoś specjalnie, e, nie widać. I co ciekawe, mimo tego, że to jest, e, monitor I P S, cztery milisekundy, e, tysiąc do jednego kontrast, jeszcze raz przypomnę te parametry, jak najbardziej można pograć i powiem szczerze, że gra się całkiem fajnie. Nie widzę tutaj jakichś wielkich problemów z zgubieniem na przykład klatek czy coś takiego. Moi drodzy, monitor A O C jaki jest, widzieliście, myślę, że po tej recenzji każdy z Was mniej więcej potrafi, e, gdzieś go sobie umiejscowić i ocenić. Dlatego ode mnie to jest w tym momencie na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam również do wersji tekstowej, która jest na portalu WavePC, e, jeżeli ktoś po prostu, e, nie ma cierpliwości oglądać tak długiego filmu. A ode mnie na tyle. Cześć, hej.